Masa, Wariat, Wańka lub Krakowiak to pseudonimy polskich gangsterów, którzy w latach dziewięćdziesiątych byli postrachem Polski. Zapewne większość z nas słyszała już te ksywy w przeszłości. Jednak czy wiemy, jakie historie się z nimi wiążą? Co sprawiło, że na Wiesława Niewiadomskiego wołano Wariat, a Janusz Trela znany jest jako Krakowiak? Zazwyczaj ksywki były skrótem od nazwiska. Inne określały cechy charakteru lub wyglądu. Jednak niektóre interpretacje gangsterskich pseudonimów są naprawdę przerażające. Zacznijmy od byłego już gangstera, o którym każdy na pewno kiedyś słyszał. Chodzi oczywiście o Masę, czyli najsłynniejszego świadka koronnego w Polsce. W jego przypadku pochodzenie ksywy nie wiąże się z jakąś szczególną historią. Każdy, kto widział zdjęcia Masy, niezależnie czy to w internecie, czy na okładkach głośnych książek, wie, jak bardzo postawnym jest facetem. To właśnie dlatego wołano na niego Masa. Musicie przyznać, że do tak wielkiego chłopa dużo bardziej pasuje ksywka Masa niż po prostu Jarek. Pseudonim związany ze swoim wyglądem posiadał także największy gangster ze Szczecina, czyli Marek M., pseudonim Oczko. Jego jedno oko było szklane. Była to jego charakterystyczna cecha, której trudno było nie zauważyć. Stąd właśnie pseudonim Oczko. Skupmy się teraz na pseudonimie Wiesława Niewiadomskiego, nazywanego Wariatem. Przez niektórych znany jest jako amfetaminowy król za sprawą założonej przez niego fabryki narkotyków, która była jedną z największych w Europie. W jego przypadku ksywa odzwierciedlała cechy charakteru. Tak oto opisuje to wspomniany chwilę wcześniej Masa. Wariat podejmował decyzję raptownie i bez specjalnego namysłu. Wiesiek naprawdę zasłużył na swoją ksywę. Był wariatem, dla którego skrzywdzenie bliźniego nie stanowiło problemu, a nawet było przyjemnością. Możemy sobie tylko wyobrazić, jakich czynów musiał się dopuszczać Wiesław Niewiadomski, że przypięta została mu ksywa Wariat. Leszek Danielak, znany jako Wańka, czyli jeden z szefów pruszkowskiej mafii. Swój pseudonim nosił od dzieciństwa. Podobno już jako mały chłopiec, kiedy tylko się potknął, to momentalnie wstawał. Komuś skojarzyło się więc to z mało popularną dziś zabawką nazywaną Wańka Wstańka i zostało Wańka. Bardzo często pseudonimy przechodziły później na dzieci. W przypadku syna tego gangstera dodano tylko przymiotnik młody i mamy młodego Wańkę. Krakowiak, czyli Janusz Trela, to gangster, który głównie działał na Śląsku. Zlecenie zabójstw, rozboje z bronią, a także handel i produkcja narkotyków. Między innymi tym zajmowała się ekipa Krakowiaka. Obecnie szef bandy odsiaduje długi wyrok w katowickim więzieniu. To on był odpowiedzialny za śmierć polskiego mistrza kickboxingu Andrzeja Firsta.
Krakowiak był bezwzględny i brutalny. Podobno jego pseudonim wziął się od sposobu, w jakim kopał swoje leżące ofiary. Robił to w taki sposób, że wyglądało, jakby tańczył krakowiaka. Rympałek to ksywa gangstera, który w połowie lat dziewięćdziesiątych był poważnym bossem warszawskiego podziemia. Był przywódcą gangu nazywanego Grupą Rympałka. Jego pseudonim wziął się od tego, że od młodości pakował się w kłopoty. Dzisiaj powiedzielibyśmy o tym, że zaliczał częste przypały. W jego środowisku przypał to inaczej rympał. Rympałek jest więc mile brzmiącym zdrobnieniem.